Cześć, z tej strony Barbentas, jesteśmy w grze Arizona Sunshine po trochę dłuższej przerwie, ale to chyba wam nie przeszkodzi. I tak mało osób nie ogląda.
All right. Where is this place? Should be right around here somewhere.
Tutaj sobie muszę przypomnieć trochę sterowanie. Tutaj mamy granatnik, Uzi, znaczy granatnik. To coś tego typu. Shotguna, no i fajny rewolwer. Nowoczesny. Um.
<laughs> Sunshine!
Trochę was jest.
Woohoo! Hmm. Oh, and some Freddy's. They don't have walls or something. Hey, what are you doing here?
E, teraz chwilę będę lamić, ale zaraz sobie przypomnę sterowanie, tak mi się wydaje.
Excuse me, out of my way, boys. I'm on a mission here.
No, jesteśmy na misji, kurde. Zapomniałem jakiej. Pewnie znalezienie tego schronu czy coś. E. Ej, no jak tak można przechodzić przez taki fajny coś? Kurde, do parkouru.
Look at this. They built barricades.
Monkey, Kong, yy, co tam jeszcze dasz?
All right, that's a good sign. Oh, can't get past it, though.
Dobra, robimy ninja tak jak ta gostka, no.
Looks like I'm gonna have to make my way through the gardens.
Teraz, e, nie. Którym się cofało? Tym? Nie. Dobra, to jest takie kminienie, przesuwanie się w pokoju. Przez przeszkody ładnie można przełazić. Za dużo kminienia przy tym, więc nie będę tego używać. Wait, bo ja się w pokoju zgubiłem, się zaraz wywalę. Jestem debilem. Cześć, z tej strony Barbentas, tak, to ja. Jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Arizona Sun... Dobra, bez żartów. <laughs> Okej, dobra, tutaj już wam wytnę. Dobra, tutaj już bez żartów. <laughs> Jestem ciekawy, ile osób się zdziwiło. Pewnie z dwie, bo tyle mnie pewnie obejrzy <laughs> do tego momentu. Nikt mnie nie lubi. Eee, smutno. Typ, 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 typ. Okej, nie da się tak. Znowu będę miał ciemny ekran, będzie mi smutno, nie będę mógł się wydostać. Teraz przynajmniej dookoła nie jest ciemno. Nie tak jak ostatnio, co nie? Uuu, amunicja, fajnie. E, kolejną grą, jaką będziemy nagrywać, to The Walking Dead Saints Sinner. Chciałbym zagłużyć. E, tam już troszeczkę fabuły mam zrobione.
Ja to tam godzinę grałem, czy coś tego typu, więc... Głównie zwiedzanko, sterowanko, ogarnianie, co nie? Więc tak nie, bezproblemowo ogólnie, jeżeli chodzi o poznawanie fabuły.
Hmm.
Tam doszedłem do momentów, którego nie chciałem robić, bez was.
See if that shed is open. Ooh. Mine.
Właśnie wykorzystałem trzy naboje, bo mnie wystraszył cieć. Mm, przeładowałem? Ej, bo mam źle gogle założone. Tak zwany headsecik. Jeszcze taki jeden mamy. Mamy więcej do shotguna. E, chwila. Dobra. Coś tu mi się psuje. Ale dzisiejszy dzień mam niefartowny, to się trochę nie dziwię. Ale postanowiłem i tak nagrać wam odcinek, więc cieszmy się wszyscy. Ogólnie kłopot mam aktualnie taki, bo udało mi się naprawić O B S a. Chciałem nagrać dla was Scrap Mechanic. Co ja zrobiłem? Nie wiem, czy kojarzycie, jeżeli tak, to fajnie. A jeżeli nie, to e, będziecie mogli u mnie obejrzeć. Albo kogoś innego, bo skoro to powiedziałem, a mi nie idzie, no to wiecie. Albo nie pamiętam tutaj za dużo, że biegną do mnie. No, można powiedzieć, że natrafiłem na taką trochę mini, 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 mini hordę. Mini, mini, mini hordę. Rzeczywiście, przypomniałem sobie mniej więcej tutaj. Zobaczę, jednym okiem to jeszcze jakoś ogarniam. Mogłem <laughs> przeczyścić gogle, mi coś do oka wpadło.
Hey, Fred, get off my lawn, pal. <laughs>
Chwila. Okej, wróciłem, znaczy nie, nawet nie było cięcia, ale... Okej, okej, okej. Tak jakby headshoty na propsie, u ciebie bez headshota smutek. Co nie? Ja sobie przeładuję. Jak będę miał ból dupy ze strachu, no to wiecie.
All right, all right, all right. Looks like I can get through here.
Mordo, co ty chcesz tu znaleźć? Bo wiadomo, że jest, jest dużo zombie. Mm. Dobra. Nie ma cheatowania. Nawet okna chyba tutaj nie ma dobrego. Tutaj niby dałoby się wejść. Tu nie wiem po co. Znaczy, ammo. Na propsie zawsze, co nie? Ale czy ja wiem. Kolejny odcinek prawdopodobnie będzie z Rec Room, e, ze Stunt Runnera, znowu będę lamić, jak na dłuższym odcinku.
Damn, I'm gonna need some more firepower.
Zachęcam do obejrzenia. Okej. Dobra, mamy shotguna bez problemu. To, nie, od tyłu mnie nie atakują, to raczej... Czy ja oberwałem, czy nie, nie wiem.
Whew. <laughs> Alrighty then. Let's check out that motel.
To nie było jakieś wymagające, ale... Zawsze trochę amunicji zostało stracone. A to jak wiadomo... Niedobrze. Coś ja tutaj mam popsute. Po tym odcinku będę musiał zrobić porządny reset. Taki, taki, że, że, że na pięć minut zostawię wyłączoną konsolę. Jakby ktoś nie wiedział, to na P S V R, ale chyba... Chyba już wie osoba, która to ogląda.
The Young Leaf Motel, huh? Okay.
Po jakości.
Looks nice enough.
Najpierw górę, dlatego, bo ona i prawdopodobnie...
Whew, jeez. I'm used to a lot by now, but I'm not sleeping in that bed.
Hmm, nie żyje.
No, sir.
To, że jest zombie, to ja słyszę.
All right, I think this is the room with the view at the back.
Ty nie żyjesz. Tu nie mogę wejść. Eee, może i nie chodziło o to, aby tutaj włazić? Zombiak, okej. Tam, gdzie żyją te zombiaki, to... A, potrzebuję klucza, dobra. Dobra, to wszystko wyjaśnia. Idziemy do zombiaków i podpierdzielamy im klucz.
Dwa. Nie, nie mogę tak. Co prawda, przez to, że tutaj jest to, to tak ciężko mi się patrzy. Jestem kto... Dobra. Walić, mam shotguna, co nie? Czemu go nie przeładowałem? A, w sumie zero tam było. Aj, jaki jestem nieogarnięty. Aj.
Freddy, you trying to score a beer or something?
Nie, przepraszam, miałem nie gwizdać, zapomniałem, zapomniałem.
You and me both, buddy.
Już się pewnie sam ochrzaniłem podczas montażu. O, to da się otworzyć. O, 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 jak miło. Jestem ciekawy, czy będzie jeszcze jakaś horda. Jeżeli tak, to
two oh two, two oh two.
nie popieram.
Oh, there's a key rack. two oh two, there it is. Let's get out of here. Twist and turn, baby.
Tak jakby... Yy, mogę tu spojrzeć? Mogę, tam jest przejście, okej. Okay. Open the door.
Right, well, who cares about privacy these days, huh?
Well, it's so okay, but... Uh, czemu... Czemu... Czy... A, sąsiedzi mogą zobaczyć cię tutaj. Hej, sąsiad, nie gap się! <laughs> e, dobra, trochę przypał, ale okej. Okay. Zabiorę ze sobą drabinę. Cho- Checkpoint. O, już nowa lokacja. Dobra. Widzimy się po loadingu. Nie było loadingu. <laughs> Okej. Tak jakby te drzwi zazwyczaj...
What's this? Sunshine Fest.
No. Okej.
Well, that escalated quickly.
Może tu gdzieś na stole będzie stek.
Okay, okay, I can't get past the mall, so... Well, let's check out that farmhouse.
Hmm. Hmm. Dobra, wracając do moich problemów umysłowo-O B S-owych na kompie. Kłopot mam... A, cholera. Hmm. Mogłem nie wystrzeliwywać. Dobra, jeżeli nie będzie żadnych sprinterów, takich sobie nazywam. Z Dying Lighta sobie wziąłem. Jak ktoś nie kojarzy i nie czeka na drugą premierę, to, to, to proszę skojarzyć. Co się tak wydupczyło? Nie za mną?
Uh, I hope there's a cow in there.
A.
Oh, shit, here we go again.
O. Okej.
You want some of this? Yeah! <laughs> Get lost, Freddy's.
Okay. trzydzieści naboi, okej. Jakby bezproblemowo. Easy peasy lemon squeezy. Hmm, okej. Muszę popracować nad C... Nie. Mam nadzieję, że...
Damn.
Nie, nie, nie musimy nawet.
<laughs> All right.
Ja już się bałem, że tutaj
Let's go.
mroczny coś nas czeka, w sensie włazimy do stodoły. Teraz widzimy się po loadingu? Nie.
I gotta say, this isn't working I was expecting.
Wydaje mi się, że to może być nawet ostatni odcinek, więc tak...
Where is everyone?
No, może przed os- po loadingu się widzimy. Jak już mówiłem, widzimy się po loadingu. E, e, skąd ja przyszedłem? Dobra. Po, pochodzenia przyjścia nieważne. E, jak już mówiłem...
Hello?
Nie pamiętam, co mówiłem.
Yellow?
Mm, prawdopodobnie teraz wyświetlą wam się napisy, dopóki nie, nie, nie znajdę niczego.
Hello? Damn it. No one here either.
Wiesz, to, to co chciałem powiedzieć, chyba że później to wymienię, to tam.
Where did everybody go?
Uznajmy, że szybko czytacie, już przeczytaliście. Znaczy, nie, nie wiem, czy to było szybko, czy nie. A, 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 no, już się patrzę. Arizona Sunshine. No przecież się patrzę, no.
Arizona Sunshine Radio.
Brawo, umiesz czytać.
<laughs> Oh. Hmm. Okay.
Przez to, że tu przyszedłem...
Looks like we can go through this house.
On przestał gadać. Nie, chcia chciałbym, żeby to tak zadziałało. Niczym w tym, e, jak to było... W, w co my graliśmy? <laughs> eee, nie, tak bez jaj to e, w Blood and Truth to było. Hm. Zielony albo samochód. Trudny wybór. Chyba że ktoś jest na tyle... Nie, nie wydaje mi się. Czy ja tego już nie sprawdzałem? Wydaje mi się, że tak. Arizona Sunshine pięćdziesiąt sześć i dziewięć F M. Szczerze nie, nie wiem, co to jest. Człowieniu, ja, ja z Polski jestem, halo. Eee, tak. A.
Hmm.
Hmm.
T- tak, bo, bo gdy widzisz samochód, to go ignorujesz, jak zwykle na ulicy. A nie.
Oh, jeez. Oh, I thought the other guy smelled bad.
Nie ma.
Oh, I'm sorry about this, ma'am. I, <sighs> but I, I gotta get that key.
Działa. Okej, teraz mamy taką szybką wymiankę. Słuchawki sobie poprawię, żeby była lepsza immersja. No, nawet nie próbuję. Chociaż, jeżeli byłby za to achievement... Nie, pewnie nie ma. Nikt mi nie zabroni się napić. Jej, ja myślałem, że to ta... E, odwrócona pułapka na niedźwiedzie, tak, tak się zdziwiłem trochę. Nie, to, to jest jakaś dziwna maska. Nie chcę tej maski. Ale kapelusz bym przygarnął. Chociaż nie, ja mam teraz z piątku trzynastego maskę. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to o to chodziło. Najwyżej sobie połażę w to mi z powrotem. To tu. Nadal tyle samo, to, to dużo.
Oh, my God.
Już sobie wyobrażam tutaj akcję z hordą. Nie. Znaczy nazywam to horda. Horda to była z tym.
All right. Come on, baby. Come on. Hello? Hello? Is anyone here? Yo, hello?
Cicho bądź, radio tu jest.
Damn it, where are you, man? All right, here it is. All right, this is it. All right, this is it. Hello? I'm coming in. Do not shoot, okay? I'm opening the door now.
Mordo.
Alive and, and well, ready for next week's community right here in the lovely town of Sunshine, Shine, Arizona.
What the?
Nie.
Make sure to come on by.
What the fuck?
Has on offer.
No way, no fucking way.
These messages.
Fuck, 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 fuck!
Good morning, Arizona. Hope you're all well. All survivors.
Are you fucking kidding me? Fuck this! Unbelievable! Don't even fucking tell me!
Heck of a ride, was Oh my goodness, it was so much fun, but I'm back alive and, and well, ready for next week's community barbecue right here in the lovely town of Sunshine, Shine, Arizona. Make sure to come on by to that barbecue and enjoy some of the best food our little town has on offer.
Sunshine, shine, Arizona sunshine. Co jest?
We'll be right back after these messages.
Muszę tego dosłuchać? Znowu? Tak jak ostatnio kamień mnie zatrzyma?
Good morning, Arizona. Hope you're all well.
Halo, halo?
Hello?
Survive Sunshine.
Hello? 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 Nothing! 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 Oh my God. Oh my God, oh my God. What the?
Miau.
Ty obetnij... Obetnij paznokcie. Mogę cię odłożyć?
Hello, anyone there?
No. Oh my. Hello. Uh, hello. Hello. Is anyone there? Hello. Hello. Please, please answer. Hello. Hello.
Yeah, we hear you. What's your position?
Yes.
Over.
Uh, hello. Uh, um, I'm at the radio station, Sunshine, Sunshine, Arizona. Please send somebody.
Copy that. Head over to the clearing a bit further up the mountain.
Checkpoint.
There's a weapons depot.
Chyba mamy hordę.
Okay. <laughs> Oh shit. Oh shit. Okay, let's go. Um. Okay. Um. Uh, where, where, where? Okay, that way, that way, that way.
<laughs> Jeju, jakie nie... Nie, to ja tuptam. Co jest? Nie, będzie walka z hordą.
No, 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 no. You're not getting me now, Freddy's. I'm on my way out of here, motherfuckers! <laughs>
Jakby co mamy shotguna, co nie? Nie! Zapomniałem, że to trzeba uruchomić, god damn it.
You're not getting me now. No, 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 no. You're not getting me now. You're not getting me now. Never, never.
No, ja nie wiem, gdzie to rzuciłem, więc... Okej, dobra, trochę przyps. Biegnij. Okej, chyba mnie próbował ugryźć. Znowu guzik drugą ręką. A, przypał. Au, au, au. Mieli się nie wziąć, to jest...
Nie, bo ja mam tutaj taki dosyć duży przypał.
Hey! Hey! <laughs> Over here! Over here! Hey, guys! Guys, get me out of here!
O, dupa.
<laughs> Hello! Hello! Over here! Guys, I'm over here! Yeah! <laughs> Oh my God! Finally! Finally!
Cholera, cholera.
I'm out of here! Little closer, guys! Little closer! Oh my God! Oh my God! Oh!
Dawaj, Zdzisek, chodź tu! Zdzisek, cholero niedobra, dawaj tą linę. No. A, nie muszę tego trzymać.
Oh my God! Oh my God! Oh! Bye, little Freddies! Bye, blistering heat! Bye, Arizona sunshine! <laughs>
Dobra, ała. <laughs> Sorry. Dobra, to był minimalny loading, więc... Tak oto skończyliśmy grę Arizona Sunshine, e, która mi się naj- naprawdę spodobała. Klimaty zombie są fajne. Tutaj mamy napisy końcowe, które przeczekamy. No, chyba że nie chcecie, to pewnie wyświetli wam się czas. Właśnie wyświetlił wam się czas, w którym e, kończą się napisy, więc jeżeli kogoś nie obchodzi, co mówię, to przemińcie. <laughs> Mamy ogólnie tutaj fajnie wszystko. Tutaj no możecie sobie poczytać, jeżeli chcecie. Ja będę zagłuszał oczywiście. <laughs> Moja rola, zagłuszanie gry. A moje uszy. Eee, <laughs> mocno sobie wcisnąłem słuchawki, dobra. Więc tak, trochę smutno, że nie mam teraz opcji machania rękami. Ale w sumie jakoś mi to nie przeszkadza. Powiem tak. Gra mm, była jedną z wcześniejszych, a może i nawet jedną z pierwszych gier na V R w tematyce zombie, czyli takiej super ekstra bomba chat. Tu nic nie ma. Jakby ktoś chciał wiedzieć, nie ma żadnego jakiegoś ukrytego czegoś. Nade mną, pode mną, nigdzie. Dobra, trochę sobie wyjmę te słuchawki, bo jedną sobie wyjąłem. <laughs> Chcę siebie słyszeć trochę. Choć tak ciut ciut. Teraz wszystko, co mi się nasunie podczas montowania, wyświetli wam się tutaj w rogach ekranu <laughs> prawdopodobnie. Znając mnie, prawie nic się nie wyświetli, bo nie mam pomysłów. Eee, co mogę powiedzieć? Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji. Wspomnę o tym jeszcze na koniec, chyba że już się kończą napisy, to wspomnę po prostu teraz jeszcze raz.
Tak czy inaczej, jak już mówiłem o moim O B S-ie, mam problem z tym, że w słabej jakości mi to nagrywa, nie wiem, czy to wina mojego komputera, ale dużo gier uciąga takich ciężkich, więc nie wiem. A druga sprawa, e, mam straszny szum podczas mówienia. I to nie jest wina moich słuchawek, wiem, sprawdzałem. E, chyba że to wina tego, co słyszę w słuchawkach. Będę musiał to wykminić. Z gier, które nagram, gdy rozkminię O B S-a, to Human Fall Flat, możliwe, że kojarzycie. E, Scrap Mechanic, tak jak już mówiłem na początku. E, może być też G T A pięć. E, jeżeli bardzo <laughs> będziecie chcieli, to gry Lego. Kiedyś dużo ich miałem, teraz... O, kończy się napisy, ja przestaję gadać. Co się teraz ze mną stanie? Tak oto jesteśmy w głównym lobby, z którego zaczynaliśmy pierwszy odcinek. O, <laughs> daj kabanosa! Kredyty. A w sumie nawet nie wiem, co to. Gra oczywiście nie umrze na moim kanale, bo mamy jeszcze tutaj dyskietki, tak jak w Superhocie, w którym miałem trochę <laughs> bardziej dziecięcy głos. E, mamy hardcore mod. Mm. Yikes. Demon jeden. A nie, to jest Deadman, a to Dem... Nieważne. Właśnie ukończyliśmy sobie kampanię. Co mogę powiedzieć? Tak jak obiecałem, zachęcam do pozostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, jeżeli chcecie mieć powiadomienia, no bo po coś ten dzwoneczek przecież jest. Warto drętnąć. <laughs> Nie no, jeżeli ktoś nie chce, to nie musi oczywiście. Nikogo nie zmuszam przecież. E... Serio. Cóż, ja się z wami żegnam. Po ukończeniu tej jakże fajnej gry. Jak zwykle ja się z- pożegnam z wami tak, tak na razie i cześć. Yo, yo!